Piąte Ogólnopolskie Mistrzostwa Mechaników, Młodych Mechaników uważam za otwarte! Brawo!
Naszym celem tak naprawdę jest wspieranie innowacyjności, wspieranie nowej technologii, a także wspieranie młodzieży, której celem jest obsługa klientów na najwyższym poziomie. Dlatego też bardzo mocno w tej chwili inwestujemy w szkolenia, bardzo mocno inwestujemy we wszelkiego rodzaju konkursy.
Ciągle się rozwijamy, mamy ponad 2,5 tysiąca pracowników, w Polsce około 600 pod dwoma markami, zarówno Kramp i Grene. Chcemy jak najwięcej zatrudniać, także myślę, że to jest świetny sposób do dotarcia do specjalistów, młodych specjalistów, którzy mogą chcieć z nami współpracować w przyszłości.
Naszą ideą było zrobić coś więcej i wymyśliliśmy kategorię młody mechanik, żeby dotrzeć do jak najmłodszych uczniów i dać im szansę wzięcia udziału w konkursie, rozwijaniu, treningu, szkoleniu. Dzięki temu zdobywają nagrody, ale także i wiedzę, które, myślę, rozwijają ich w przyszłości również.
Od kilku lat jesteśmy sponsorem finału mistrzostw. Fundujemy w tym roku szafkę narzędziową, zestawy narzędziowe. W ten sposób staramy się wspierać, pomagać.